Hej, siemano, siemano, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Lecimy do lasu. Zobaczymy, co tam dzisiaj słychać. Dotarliśmy do lasu, zobaczymy, co tu piszczy. Pizga dzisiaj strasznie. Trochę zimno. Ale mówią, że nie ma złej pogody. Tylko są złe ubrania. Patrzymy za kozakami. Może amanita się w końcu trafi, bo jeszcze ani jednej w tym roku nie znalazłem. Coś się pokazało. Jakiś zajączek. O, jeszcze mu łeb odpadł. Zobaczymy, co będzie dalej. Zajączki się pokazują. Ale chyba stary, kapciowaty. Nie. Wygląda dobrze. Tego maluszka zostawimy. No może coś dzisiaj będzie z grzybobrania. Tutaj co my tu mamy? Chyba ceglastopory, ale tak żarty przez ślimaki. Zobaczcie, ile tu śluzu. Co jest z tymi ślimakami dzisiaj, w tym roku? Wszystko zjadają. Miejscówka na amanitę. W tym roku cienko z amanitą. W tamtym roku w sierpniu to już miałem chyba z 10 słoików nasuszonych. A w tym roku nie widać. Trzeba chyba huby będzie zbierać na herbatkę. To chyba jakiś białoporek, jak się nie mylę. Też dobry grzybek prozdrowotny. Nic, lecimy dalej. Gdzie jesteś, amanitka? Przecież wiesz, że bez ciebie żyć nie mogę. Pokazuj się, wyskakuj z tych krzaczorów. Nie ma ani jednej. Tutaj zawsze było po kilka sztuk. Nie widać. Trzeba będzie chyba las zmienić. Las dębowy, prawdziwkowy. Podłoże fajne, mech. Ale grzybów nie widać. I mojej ukochanej amanity. Coś się znajduje, ale popatrzcie, wszystko obżarte. Ślimaki atakują w tym roku.
Coś wykroimy z tego. Zabieramy, bo cienko. Coś trzeba suszyć. Jeszcze trochę i zacznie się bez czarny. Też dobry na herbatę. Przeziębienia. Soczek można zrobić. Ususzyć. I nie zalewać. Herbatka zajebista. Wylazłem już z lasu. Spacerek zaliczony. Jakieś grzybki są. Coś tu się przebierze. Skrzyp narwany. I to tyle na dzisiaj. Do następnego.